No dzień dobry, o właśnie.
No właśnie, Konon, Kononowicz nic nie można, ani jeść, ani pić, nic.
Widzicie? Nic nie może. No, o szóstej rano w piecu rozpalać. O, sobie śniadanie, bo na terapię idę. Widzicie, jaki on Boży?
To słowo majora. Powtarzałem.
Majora, o. Nie ma na kogo zwalać.
No właśnie, nie ma na kogo.
No tak samo jak zwaliłeś, ja byłem z Pawłem w Warszawie i na Mazurach, że ja, że ja to załatwiłem ten samochód śmiechowarte.
No. No. Alibi sobie mieć.
No Libii, o, widzicie? No, a ty to pochwal się, jak wczoraj tym samochodem jechałeś.
Zmęczony byłem, to już wszędzie jeździłem.
No, zmęczony.
Przez cały dzień jeździć.
Cały dzień. Hm.
Nie, pół dnia.
Cały dzień?
Od dziewiątej godziny.
Jaki od dziewiątej?
Od dziewiątej.
A...
A, B, M. A, B.
O, i chciałem powiedzieć, właśnie schował, jest w samochodzie. Właśnie wczoraj, jak wróciliśmy, no, było obcięte światło. Tak samo jak kiedyś, y, styczeń, luty, marzec, kwie-, o, w kwietniu było, po prostu nie płacił i a w styczniu dawałem mu sto złotych. O, i dwa razy wcześniej. Następna dzwoni do Krzyśka i mówi, to jeszcze mam pięćset złotych mu płacić za, jeszcze za mieszkanie. Światło zapłaciłem tysiąc złotych, wcześniej dawałem też w miesiącu raz stówę, później też stówę i później pięćdziesiąt złotych, a wcześniej też dawałem te pieniądze różne i na zakupy, nie na zakupy, różne wszystko. O, mogę wam pokazać. O. O, widzicie?
No właśnie, widzicie,
No właśnie widzicie.
że ja w pokoju, że ja nie mam prawa w pokoju posiedzieć i napoju wypić.
Bierz kamerę i nagrywaj. Głupoty gry nagrywasz.
Spokojnie.
No spokojnie, o, właśnie.
No spokojnie.
Tylko przyszedł, ja powiedział, o, śmietnik z chaty zrobił.
Zaraz będą dzwonić. Posprzątaj! Bo e, mają sprząta!
Sram, ja nic nie robię. To twoje ręce dzisiaj też rozpaliły w piecu. No i światło ogółem jest, a tak nie było. Ja mówię, to szybciej chodź, zobaczymy ile za światło. I pojechaliśmy do urzędu. Jak ja to zobaczyłem, że tyle, to ogółem no musiałem pojechać do banku. Dobrze, miałem pieniądze. Tak, tysiąc złotych, kurwa, to musiał zapłacić za światło. Jebany dziadu.
Aba maba.
Wydaję sobie pieniądze na mleczko. Dałem, dałem ci...
Aba maba.
Byłem na obiedzie, widziałem, widziałem jak kupowałeś dwie reklamówki, dałem ci pięćdziesiąt złotych.
Aba maba. Aba maba.
A, a chciał, że do szpitala powiedział, daj mi sto pięćdziesiąt złotych. O, widzicie, wyrwi kufel. O, dwieście złotych płacić. On, co, jemu płacić? On dostał, nie da, on dostał wcześniej, w tamtym miesiącu dostał tysiąc czterysta złotych. Nawet za światło nie zapłaci. Za nic nie zapłaci, tylko na żarcie. Ja sam chodzę do baru jeść. Ja tutaj żadnych pieniędzy nie będę. Tysiąc złotych, tysiąc czterdzieści złotych. Ja chcę te zaświadczenie, żeby on dla mnie oddał, po prostu ja chcę do księgowej to zawieźć. Ja to zapłaciłem, a nie on. Jest tam moje imię, nazwisko, wszystko jest moje. Moje całe dane. A on to zabiera, kurwa pierdolony złodziej. To jest złodziej jesteś. Do wykorzystania tylko jesteś. Śmieciarz, zobaczcie jak on wygląda. No zobaczcie jak on wygląda.
Nie masz prawa mnie nagrywać. Za to pójdziesz do pierdla. Nie nagraj.
O, dopierdla.
Tak.
A ty mnie nagrywasz?
Tak.
A ty masz prawo na mnie nagrywać?
Pato też nagrywa. Pato też nagrywa.
To nie będzie mnie nagrywał.
Pato nagrywa.
Cztery, cztery lata. Ty spałeś, a ja non stop wstawałem i węgla wrzucałem, żeby w domu było ciepło zimą. To nieprawda może, co? Nie, ja spałem. Ja w lesie byłem.
Cicho, ja spałem.
No.
Ja spałem.
Mm. Kurwa.
I teraz powiesz, czy oddasz mi ty tysiąc złotych?
Nic rzecz, szanowny państwo, nie będę, a oddam dwa tysiące położę na stole i całe, całe wybiorę z banku, zlikwiduję konta, wszystko swoje i mnie nie będzie już.
Ja nie chcę dwa tysiące, ja chcę tysiąc złotych. Zacz... O, ja dzwoniłem.
Do widzenia wam!
czterysta złotych można, kurwa, sobie, kurwa, wynająć.
Do widzenia wam!
Wynająć normalnie pokój, ja widziałem, jest w internecie.
Do widzenia wam!
No oddasz mi te pieniądze?
Ja już raz mówiłem.
Tysiąc złotych ja chcę.
Ja już raz mówię. Dwa tysiące oddam.
Ja nie chcę dwóch tysięcy.
Dwa tysiące oddam.
Ja nie chcę, ja nie jestem zło, złodziej jak ty, żeby...
Dwa tysiące. Dwa tysiące oddam.
O, wczoraj?
A co u ciebie ukradłem? Powiedz, co u ciebie ukradłem, Wojtku? Powiedz!
Co ja ci nie daję pieniędzy?
Powiedz, co u ciebie ukradłem! Powiedz!
No kradniesz, kurwa, wykorzystujesz mnie.
Co ukradnę? Telefony wszystko kradnę?
Wykorzystuję. Sobie na świeże powietrze wyszedłem odpocząć od tego, od tego Kononowicza. O koszulkę sobie taką nałożyłem.